Witam. W dzisiejszym materiale będę kontynuował temat cen. Był już pierwszy odcinek, dosyć dawno, ale jeżeli ktoś nie widział, to zachęcam do jego obejrzenia. Tam mówiłem, co wpływa na cenę i co na nią nie wpływa. Dziś zaś na konkretnych przykładach pokażę, jak kształtują się ceny. Tak więc zaczniemy oczywiście od przykładu prostego, czyli dwuosobowego. A więc mamy Piętaszka i mamy Robinsona. Jeden to jest sprzedawca, drugi to jest nabywca. Tak więc sprzedawcą jagód jest Robinson, zaś Piętaszek jest ich nabywcą. I przypuśćmy, że Robinson chce sprzedać je za nie mniej niż 15 jednostek pieniężnych, zaś Piętaszek jest skłonny za nie zapłacić nie więcej niż 20. W tym momencie do wymiany naturalnie może dojść i cena ustali się w przedziale 15-20 jednostek pieniężnych. Jeżeli cena nie może być niższa niż 15, ponieważ za mniej nie sprzeda jej Robinson, a Piętaszek nie da więcej niż 20, więc to nie może być 21 i więcej. Jaka będzie konkretna cena, tego nie wiemy, ponieważ to zależy od konkretnych okoliczności. Jeżeli Piętaszek wie, że Robinson nie jest skłonny sprzedać je za 15, ale Robinson nie ma pojęcia o popycie Piętaszka i dodatkowo Piętaszek ma bardzo dobre umiejętności negocjacyjne, to bardzo prawdopodobne, że kupi je za 15 jednostek pieniężnych. Jeżeli sytuacja jest odwrotna, to jest możliwe, że Robinson je sprzeda za 20. Sytuacja nieco się komplikuje, jeżeli będziemy mieć więcej podmiotów na rynku. Przypuśćmy, że na wyspę przybywa pan Jones i on jest kolejnym nabywcą potencjalnym jagód. W tym momencie Robinson jako jedyny dostawca towaru w postaci jagód jest w stanie sprzedać ten towar nieco drożej. Oczywiście nie będzie go w stanie sprzedać za nie wiadomo jaką cenę. On nie może podyktować tak sobie po prostu ceny, powiedzmy w wysokości 30 jednostek pieniężnych, jeżeli popyt Piętaszka wynosi nie więcej niż 20, a popyt powiedzmy pana Jonesa nie więcej niż 22. W tym momencie Robinson będzie musiał zmieścić się powiedzmy w przedziale tak 20 lub 22, jeżeli jego targetem będzie pan Jones. Więc będzie w stanie sprzedać je nieco drożej, ale nie na tyle drogo, żeby po prostu nabywcy chcieli je nabyć, ponieważ jeżeli chodzi o żywność, to zawsze istnieje jakaś alternatywa. Przykładowo pan Jones może kupić ryby od Piętaszka zamiast jagód od Robinsona. Tak więc, mimo iż tutaj Robinson będzie w stanie sprzedać nieco drożej, ponieważ jest tutaj konkurencja pomiędzy Piętaszkiem i Jonesem, żeby nabyć po prostu rzadkie dobro, którym są jagody, to cena ta nie będzie nie wiadomo jaka wysoka, ponieważ jagody też mają swoją wartość dla nabywców i inne rzeczy też mają swoją wartość i dlatego warto jest spożytkować pieniądze na inne rzeczy niż na jagody, ponieważ jagody to nie wszystko. Inną sytuacją jest oczywiście sytuacja, w której to Jones będzie dostawcą jagód. W tym momencie obaj, czyli Jones i Robinson, muszą konkurować o względy Piętaszka i w tym momencie Piętaszek jest w lepszej sytuacji, ponieważ on jest w stanie kupić je taniej. Ponieważ zarówno Robinson, jak i Robinson, jak i Jones muszą jakoś się przelicytować. W momencie, w którym Robinson będzie oferował cenę 16 jednostek pieniężnych za kilogram jagód, a Jones 15, no to oczywistym jest, że przy innych czynnikach niezmienionych Piętaszek zakupi je u Jonesa. Jednak najczęstszą sytuacją na rynku jest to, że konkurencja jest zarówno po stronie popytu, jak i podaży. Czyli musimy mieć kilka podmiotów po stronie nabywców i sprzedawców. I w tym momencie konkurencja jest zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. I cena będzie się tutaj musiała ustalić w taki sposób, żeby po prostu cały zapas danego dobra na rynku został sprzedany. Oczywiście są przypadki, w których jakieś dobro nie zostanie sprzedane, ponieważ mogło zostać wyprodukowane go za dużo, lub też cena ustali się na takim poziomie, że pewne jednostki będą cenić bardziej to dobro, bądź bardziej swoje pieniądze, po prostu za bardzo będą cenić swoje pieniądze lub te dobra, żeby doszło do wymiany. I te osoby są nazywane jednostkami krańcowymi. W momencie, w którym jakaś cena się już ustali, to one po prostu nie będą dokonywać wymian. A cena konkretna się ustali po prostu w wyniku rozchodzenia się informacji. Czyli przykładowo, jeżeli Jones oferuje swoje jagody po cenie powiedzmy na początku 20 jednostek pieniężnych za kilogram, a Robinson powiedzmy 16, jeszcze jakiś inny powiedzmy 15, a nabywcy są skłonni zapłacić powiedzmy 20, też 15, 16, no to pierwsze wymiany może dojdą do skutku i oni się połączą jakoś, ale gdy się okaże, że można kupić taniej, to wtedy ta cena zacznie się zbliżać powiedzmy do cen równowagi i w pewnym momencie po prostu wszystkie towary będą sprzedawane po tej właśnie cenie, ponieważ większość jakby osób jest skłonna sprzedać je za tyle i też kupić je za tyle. I gdy to będzie po prostu jakby najbardziej optymalne i opłacalne dla jak największej ilości ludzi, to po prostu w ten sposób się ustali po jakimś tam czasie, bo to nie będzie tak oczywiście od razu, cena. I to w sumie ma na dzisiaj wszystko. W następnym odcinku być może będę jeszcze kontynuował zagadnienie cen. Prawdopodobnie będzie to kontrola cen i oczywiście jeżeli będę mówił o cenach, jeżeli o czymś innym, to jeszcze nie wiem. A tymczasem dziękuję za uwagę.